Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jerzy Rawicz. Jestem prezesem Stowarzyszenia Polskich Kombatantów Koło nr 7 w Montrealu. Co to jest Stowarzyszenie Polskich Kombatantów? Zaraz Państwu powiem. Są to żołnierze, którzy pierwsi chwycili za broń w dniu 1 września 1939 roku do 8 maja 1945 roku i walczyli na wszystkich polach Europy i Afryki. W tym roku nasze stowarzyszenie obchodzi 50-letni jubileusz. Jest to wydarzenie historyczne. Historyczne dlatego, że w przyszłym roku odbędzie się światowy zjazd kombatantów w Polsce o charakterze narodowym, jakże tak samo będzie w Winnipegu. Minęło 50 lat, kiedy w Falconare koło Ancony we Włoszech powstało Stowarzyszenie Polskich Kombatantów Oddział Kanada. Żołnierze i oficerowie polskich sił zbrojnych na Zachodzie, stanąwszy wobec surowego wyroku historii, który oddawał Polskę pod dominację Związku Sowieckiego, podjęli decyzję o emigracji. Kończyła się dla nas epoka walki na polach bitew, ale nie kończyła się służba Polsce. I właśnie myśl o wolnej, niepodległej Rzeczypospolitej, przeświadczenie, że zakończenie działań wojennych nie zdjęło z nas zobowiązań zawartych w przysiędze wojskowej. Odrzucając konsekwentnie narzucony Polsce siłą porządek polityczny, stowarzyszenie nasze stało na stanowisku, że rząd Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie stanowi konstytucyjną ciągłość legalnych władz Rzeczypospolitej. Choć przez długie lata sytuacja opuszczonej przez sojuszników Polski była dramatyczna, my niezłomni wierzyliśmy, że przyjdzie czas, gdy prawda i wielka ofiara polskiego żołnierza przyniosą upragnione owoce. Ani przez moment nie opuszczała nas wiara w wytrwałość polskiego narodu, który na przestrzeni ostatniego pół wieku dawał wielokrotnie wyraz swej determinacji w walce o prawo do życia w prawdzie i wolności.
Wychodziliśmy tym wysiłkom rodaków w kraju naprzeciw, prowadząc nieustanną walkę, akcję na rzecz wolnej, niepodległej Polski. Czyniliśmy wszystko, by świat zachodni nie zapomniał o nas. Nie zapomniał o niezbywalnym prawie Polaków do wolności i suwerenności. Cieszymy się, że mogliśmy doczekać tej wyjątkowej chwili, że historia, która pół wieku temu wystawiła nas na tak okrutną i bezlitosną próbę. Nowa sytuacja tworzy nowe zadania. Starzejemy się. Jesteśmy siłą rzeczy, wymieramy. Nasz wiek jest między 70 i 90 lat. Teraz nowa sytuacja tworzy nowe zadania, zarówno przed rodakami w kraju, jak i przed Polonią na całym świecie. Także w Kanadzie. Współczesność stawia nowe wyzwania. Do kontynuowania naszej misji otworzyliśmy nasze szeregi dla młodych, tak, dla młodych, pamiętając o naszych następcach, stworzyliśmy Fundację Charytatywną SPK, która pozwoli im zachować ideę kombatanckiej wspólnoty. Fundacja jest testamentem, który zabezpieczając majątek stowarzyszenia zobowiązuje tych, którzy przyjdą po nas. Jak powiedziałem na początku, jest to wydarzenie historyczne. 50 lat służby Polsce. W tym roku na zalecenia zarządów centralnych Stowarzyszenia Polskich Kombatantów, ażeby tą rocznicę jubileuszową uczcić należycie, złożyć hołd wszystkim poległym i tym, co żyją jeszcze, zorganizować serię wywiadów, akademii, filmów, pogadanek i bankietów. Nasze koło w Montrealu, idąc wedle zaleceń Zarządu Głównego, Postanowiło uczcić także tą rocznicę jubileuszową i w dniu 16 listopada tego roku w towarzystwie Orła Białego wspólnie uczcimy wszystkie pola walki, na których żołnierz polski walczył. Będą przedstawiciele władz kanadyjskich, Wojska Kanadyjskiego, a także obecnego Wojska Rzeczypospolitej Polskiej. Będzie bardzo ciekawa ten jubileusz, ten bankiet. Będzie kolacja, będą dekoracje, będą przemówienia i będzie można sobie potańczyć. Uważam, że Polonia może w niektórych wypadkach ma pewne wątpliwości co do niektórych stowarzyszeń, organizacji i tak dalej, ale nie, na pewno nie do Wojska Polskiego. I uważam, że obowiązkiem każdego jest uczcić tego żołnierza i przyjść i poprzeć ten bankiet. Teraz mam koło siebie kolegę Jana Trzcińskiego, który od 1 września 1939 roku walczył, bronił Polski. Dostał się do niewoli, siedział w Murnau i zresztą kolega Trzciński opowie Państwu dalszy ciąg. Proszę, kolego.
Dziękuję, kolego prezesie. <clears throat> Istotnie byłem oficerem ogniowym 5. Baterii w akcji wojennej 1 września. Uważam, że powinniśmy być bardzo wdzięczni dyrekcji Telepoloniki, że właśnie dała program kombatancki ażeby poinformować jeszcze naszą publiczność o tych datach i o tych wydarzeniach, które pomalutku, pomalutku zaczynają odchodzić z naszej pamięci. Jestem tutaj na terenie Quebecu delegatem zarządu głównego. Współpracuję ściśle z zarządem głównym i mam bardzo bliski, serdeczny, koleżeński stosunek z moimi kolegami koła numer 7 w Montrealu. Kolega Rawicz już właśnie wspomniał o zawiązaniu się Stowarzyszenia Polskich Kombatantów właśnie we Włoszech. Jakoś dziwnie się cisną na usta słowa, że z ziemi włoskiej do Polski, z czasów jeszcze Dąbrowskiego. I tak się złożyło właśnie. I jeżeli zaczął kolega prezes mówić o działaniach naszych sił naszych sił zbrojnych, to muszę podkreślić, że rzeczywiście żadne państwo w Europie nie miało tak ciężkiej, tak trudnej i tak krwawej historii jak Armia Polska. Proszę Państwa, pani Helsted, dyrektorka Muzeum Thorvaldsena w Kopenhadze, kiedy była zaproszona jako matka chrzestna pomnika Mikołaja Kopernika, na jednym z przyjęć w rodzinie polonijnej powiedziała między innymi: wasza historia jest pełna barw i kolorów, jednakże jej nie można czytać bez łez. To są słuszne słowa. Taka jest nasza historia. Nasze państwo jest położone w sercu Europy. Między dwoma sąsiadami bardzo silnymi, bardzo ambitnymi, każdy w innym kierunku, ale zawsze były te kroki wojenne, kroki zbrojne skierowane przeciwko Polsce. Stąd traciliśmy wiele, wiele razy w historii naszą niepodległość, ale mimo wszystko nasz naród tak dzielnie walczył i tak dzielnie się bronił przed wszelkimi zakusami wynarodowienia, zabicia u nas uczuć religijnych, że przetrwał zwycięsko do chwili obecnej. Może jeszcze wspomnę króciutko o teatrach działań wojennych właśnie naszej armii. Jak właśnie kolega prezes wspomniał, 1 września zaatakował nas nasz nieprzyjaciel, hitlerowski reżim. Zrobiliśmy wszystko, co tylko możliwe, żeby się bronić na trzech frontach. Z Prus Wschodnich, z zachodniej granicy od Niemiec i z czechosłowackiej, która była już przez Niemców wówczas zajęta. 17 września właśnie tegoż miesiąca od rozpoczęcia wojny wkraczają, mimo tego, żeśmy mieli pakt nieagresji z Rosją, wkracza Armia Czerwona zbrojnie, przekraczając nasze granice wschodnie. Ściśnięci i zbici, pamiętam, byliśmy wówczas z naszą 11. Dywizją Piechoty Karpackiej pod Lwowem. Z tyłu mieliśmy bolszewików, z przodu naokoło Niemców. Nie było absolutnie możliwości, ażebyśmy mogli dłużej przetrwać niż 3 dni na jednym stanowisku. 20 września generał Sosnkowski jako dowódca 11. Dywizji Piechoty Karpackiej jednak kapitulował.
Dla nas stało zapytanie. Wojna skończona. My jesteśmy poza domem. Kraj nasz jednakże nie jest wolny. Czy zatem nie jesteśmy zobowiązani w dalszym ciągu walczyć o prawa narodu? O tę niepodległość, za którą tylu naszych rodaków zapłaciło życie? Oczywiście zwyciężyła myśl, że bitwa jest skończona, ale wojna trwa. I tysięczne rzesze poprzez nieludzką ziemię rosyjską, poprzez Węgry, poprzez Rumunię dostały się na zachodni odcinek walki. Właśnie Francja była w ciągu przygotowań wojennych i wśród właśnie innych jednostek bojowych nasza armia też zaczęła się tworzyć we Francji. W 7 miesięcy po rozpoczęciu wojny od 1 września 1939 uderzają Niemcy przez Holandię i przez Belgię na Francję. I stosunkowo francuski opór trwał krócej aniżeli nasz, mimo tego, że działania wojenne rozpoczęte były właśnie ze strony Niemiec i Francji 7 miesięcy później, a więc było więcej czasu do przygotowania się.
Pierwszej dywizji.
W ten sposób jednak żołnierz czuł się zobowiązany, ażeby zrobić wszystko, co możliwe, ażeby jednak spełnić swój obowiązek wobec przysięgi żołnierskiej, to o czym wspomniał kolega prezes. Jak wspomniałem, przez nieludzką ziemię na Bliski Wschód, ażeby zająć stanowiska pod Tobrukiem, na Sycylii, poprzez Monte Cassino aż do Ancony. Monte Cassino trudno się zatrzymać i przejść łagodnie przez ten bohaterski wyczyn żołnierza polskiego. Tak jak pod Stalingradem straszne walki wykończyły Niemców, tak pod Monte Cassino po prostu ze skał, z okopów polska armia wyparła Niemców i zawiesiła dumnie pierwszy polski sztandar przy klasztorze Monte Cassino. Jeżeli pójdziemy dalej na północ, widzimy generała Maczka, który dowodził pierwszą dywizją pancerną. Kolega prezes wspomniał o walkach w Narwiku, w Norwegii. Nasze lotnictwo od samego początku walczyło bohatersko. W tym momencie, kiedy ani Anglia, ani Francja, ani inne siły alianckie nie były jeszcze przygotowane.
Żadne z państw europejskich nie ma tyle frontów z okresu II wojny światowej, co właśnie Armia Polska. Ciągleśmy o tym marzyli, ażeby odzyskać niepodległość i nasze pragnienia szły równolegle z pragnieniami i działalnością, męczeńską działalnością społeczeństwa w kraju.
A kolego Trzciński, wszystko, co kolega powiedział, są rzeczy smutne. Czy kolega przyzna mi prawdę, że mimo wszystko dzieje nam się wielka krzywda? Krzywda historyczna, prawdy historycznej. Byliśmy najwierniejszym aliantem naszych aliantów. Dzisiaj historia pokazuje nam, że jesteśmy forgotten soldiers, soldats oubliés lub żołnierze zapomniani.
Rzeczywiście.
Nigdzie we wszystkich wydawnictwach naszych drogich i kochanych aliantów nic nie mówi się o Wojsku Polskim. O wszystkich mówi się, o naszym nie. I uważam, że właśnie naszym obowiązkiem to, co robi SPK, jedynie SPK, domagamy się tej prawdy historycznej, podkreślenia tego wysiłku. Nie można tego zataić wszystkiego, co kolega myśli o tym.
Absolutnie zgodzę się z tym w 100%. SPK spełniło wielką rolę, bo zaczęło te działania wojenne i przytrwała na wszystkich frontach przy boku aliantów przez całą wojnę. To zupełnie słusznie. Ale właśnie to, o czym pan prezes mówił i ja wspomniałem, że SPK nie dało za wygraną, mimo tego, że musiało tysiące ludzi opuścić kraj i pozostać na emigracji, prawda? Dlatego, że reżim komunistyczny panował wówczas w Polsce i myśmy właściwie mieli drogę zamkniętą. Myśmy byli służalcami kapitalizmu. To był wymysł komunistyczny. I dlatego SPK z wzorem właśnie zawiązania SPK we Włoszech, we wszystkich krajach powstały, prawda, placówki, koła SPK. Jest ich na terenie Kanady 22 koła.
Trzeba też dodać, że dzięki kombatantom, prawda, cała masa ludzi wydostała się z nieludzkiej ziemi sowieckiej, że setki, setki dzieci SPK dzięki Wojsku Polskiemu, kombatantom ściągnięto zostało z obozów, sieroty często, prawda, że wysyłaliśmy i wysyłamy ciągle dla naszych braci w Polsce, inwalidów, zasiłki dla biednych w Australii, w Belgii, gdziekolwiek, czy w Argentynie.
Absolutnie.
I także samo byliśmy, że tak powiem, pacierzem, krzyżem, byliśmy Kongresu Polskiego założycielami Kongresu Polskiego i w ogóle Polonii Wolnego Świata i dużo rzeczy, więc to była SPK jako żołnierz wierni przysiędze wojskowej, tak jak powiedziałem, żołnierskiej, dotrzymaliśmy, wydaje mi się, tego przyrzeczenia.
Żołnierski. Absolutnie. Mnie się wydaje, kolego prezesie, że nie tylko żeśmy dotrzymali przyrzeczenia, ale wykazaliśmy tyle energii, tyle troski. Statystyki mówią, że potomkowie kombatantów w 95% pokończyli wyższe szkoły, wyższe wykształcenie zdobyli na terenie Kanady. Jeśli chodzi o nasze większe ośrodki kanadyjskie, to począwszy od Pacyfiku do Atlantyku jest na jednym uniwersytecie co najmniej dwóch wykładowców pochodzenia polskiego. W Quebecu liczymy ich koło 30. A więc to jest ta wielka wola narodu i wielka wola naszych kombatantów, ażeby to życie tworzyć, żeby rozbudowywać. Nie mogliśmy wrócić do kraju. Trzeba dać troskę właśnie rodzinie, wychować dzieci, budować domy społeczne. W domach społecznych, w kościołach, w szkołach polskich budowanych na terenie Kanady przedstawiamy jakiś majątek kilkadziesiąt milionów dolarów. I to jest w przeciągu właśnie tego okresu 50-lecia.
I można stanowczo stwierdzić, że Stowarzyszenie Polskich Kombatantów jest największą polską organizacją czy stowarzyszeniem, jak to chce nazwać, na świecie, na 5 kontynentach. I jeszcze jedna rzecz. Dzięki naszym wysiłkom niestrudzonym do momentu przekazania pieczęci Konstytucji przez legalnego prezydenta Kaczorowskiego legalnemu prezydentowi Nowej Polski, III Rzeczypospolitej, nasza działalność praktycznie biorąc się kończy oficjalnie. Może pozostają tylko jeszcze nasi koledzy chorzy, prawda, i którymi trzeba się zająć. Ale uważam, że nowa generacja, która po nas przychodzi, której myśmy w pewnej części przynieśli tą wolność, że tak powiem brutalnie może na tacy, Może tego nie rozumie, tego wszystkiego. Oni nie są pomni tych krzywd, tego wszystkiego, co człowiek przeszedł jako żołnierz polski w czasie wojny. Żeby ta nowa generacja miała pewien szacunek do tej starszej, która dała im możliwość życia jako wolnych ludzi.
Absolutnie. Co jeszcze ważne, kolego prezesie, <clears throat> że właśnie rodziny polskie, mimo tego, że posyłają dzieci do francuskich czy do angielskich szkół, zrobiły wielki wysiłek w tym kierunku, ażeby polskość zachować w rodzinie, ażeby wychować dzieci w duchu polskiej kultury i polskiej historii. Jeśli chodzi właśnie o kraj, to oczywiście kraj cierpiał ogromnie, ale kraj też liczył i był w pewnym sensie poparty ze strony emigracji. Wiedział doskonale o tym, że są tysiące ludzi w Stanach Zjednoczonych, jest 14 milionów emigrantów polskiego pochodzenia. Że ci ludzie jednak pomagają materialnie, pomagają, prawda, przez przesyłki rozmaite, przesyłają prywatnym rodzinom, przesyłają instytucjom, prawda? I w sumie całemu społeczeństwu polskiemu, mimo tego, że sami musieli się martwić o kawałek chleba na emigracji, zanim go zdobyli i zanim, że tak powiem, stanęli na nogach mocniejszych, prawda, mówiąc gospodarczym językiem. Tu właśnie jest wielka wartość tej emigracji, która podtrzymując kraj, sama się wyzwoliła, że tak powiem, z biedy i z niczego, zrobiła wielki majątek społeczny, ale myślała też i o kraju. I myślę, że teraz, kiedy właśnie kolega wspomniał o tej właśnie fundacji społecznej, że właśnie to zostanie przekazane naszej młodej Polonii. Młoda Polonia, których są tysiące na całym świecie, począwszy od Nowej Zelandii, Australii, Południowej Ameryki Środkowej, Stanów Zjednoczonych.
Stypendia dajemy przecież.
Absolutnie. My właśnie tutaj nawet w Montrealu, prawda, mamy specjalne fundusze na stypendia polskie, w polskich szkołach i na studia wyższe. W ten sposób spada nasza odpowiedzialność, jaką, wydaje mi się, wykonaliśmy w 100%. Bo wśród trudności, wśród strat niesamowitych, prawda, w narodzie, w armii naszej walczącej, Polacy stracili 5 milionów ludzi w czasie ostatniej wojny światowej. Mimo tych trudności, mimo tych strat, jednakże emigracja dokonała swojej misji, nie tylko, ale mam nadzieję, że wielką odpowiedzialność wzięła na siebie, że właśnie przekaże
Żeby uczcić teraz ten jubileusz 50-lecia istnienia Stowarzyszenia Polskich Kombatantów, zwracam się jeszcze raz do Polonii, żeby poparła ten bankiet, żeby przyszła. Chodzi tutaj o to, żeby oddać cześć poległym i żyjącym ostatnim żołnierzom, bo się wykruszamy bardzo, żeby przyjść. Bardzo serdecznie zapraszam. Bilety są do nabycia w cenie $30 z kolacją. Teraz, jeżeli chodzi, gdzie należy się zgłaszać po te bilety. Należy się po nie zgłaszać do pani Emilii Drążyk, telefon 273 2960, do pani Joanny Kakowskiej 488 0280 i do pani Krystyny Mierzwiak 928 3336. Zapraszamy, Wojsko Polskie Państwa zaprasza.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski.